Siemano, dzisiaj z strony ja Dex jeden dwa, witam was na C S G O Skinsie. Pierwsza linka w opisie, kod Dex jeden dwa. To jest plus dziesięć do depozytu, plus do użytkownika dwa złote plus dziesięć, dwa złote plus dziesięć i darmowa skrzynka na start. To jest wiele takich skinów, proszę bardzo, wiele takich skinów, to ja wpłacę za trzy stówki, więc naprawdę warto wpłacać. Jest to ogólnie tyle osób, a w tym najnowszym jest tyle, więc naprawdę mało osób. Myślę, że już teraz nie, niestety nie, niektórzy wpłacający i to wygrają. Dobra, także dzisiaj mamy do trafienia wszystkie st-, takie lepsze bronie, które są, czyli Galil, Scout, Galil Scout, Kałach, S G, A W P. No i znamy tą broń kolejną i właśnie takie bronie będziemy się starać dropnąć tutaj dzisiaj. Mhm. No, zcelował. Kałaszka mamy. S G też mamy. Ok, czyli zostaje nam Scout, Scout, Galil i A W P. I tą broń, dobrze, tą broń też potrzebujemy. Scout, Galil i... O, dobra. <coughs> Mamy S G i Kałacha. E... No nie, no tak nie potrzebujemy. Potrzebujemy S G. No tą, tą, no. Kurde. Dobrze, mamy, mamy, mamy. Pięknie, tak? Przyleciało? Dobrze. Teraz zostaje nam A W P. I A W P. A W P tu jest jakaś. Nie ma tu A W P. Ale jest, jest A W P. Jest kilka A W P i są skauty. Nie ma Galila, okej. Ale myślę, że możemy to otworzyć. To nie jest sobie tak dużo procent szans, tak, tak mało. Myślę, myślę, że możemy dropnąć. Ale ważne, żeby było aby powyżej pięciu dyszek, nie? Dobrze, mamy A W P. Zostaje nam Galil i Scout. Zostaje nam Galil i Scout. Galil i Scout. To jest tylko Scout chyba jeszcze. Skaucik, skaucik. No nie, tak nie może być, tak nie może być. Trzy razy. Daj mi skaucika, proszę, daj mi skaucika, proszę. Dobrze, mamy skauta, pięknie. Także brakuje nam jeszcze tylko Galila, Galilka. No i w sumie Galilka z jakiejś skrzynki możemy wdropić Galilka. Anarchii coś tutaj. Galil jakiś ładny, nie, tutaj to głównie kałaszek, okej. Hol, tutaj to za za dużo, ale może tylko jednego jokerka damy. Może ulepszoną dwa razy. Tak o. No i nie najgorzej, nie najgorzej poleciało, dobra. Ale my szukamy Galilka, Galilka. No dobra, jak otworzyliśmy, to jeszcze otworzymy. Nie ma tutaj Galilka. A W P jest, spoko, Galilek.
W ogóle, czy jest Galilek jakiś za pięćdziesiąt złotych powyżej? Weźmy tutaj jest w ogóle Galil. Są Galile, dobra. No to trzeba tylko trzeba dobrze szukać. Galilek za pięć dyszek. Jest tutaj. Dobrze, to i Galilek jest, ok. I jego byśmy chcieli dropnąć. dwa procent. cztery procent. Ok. Dobrze, to może takim sposobem spróbujemy tego Galila. I dropi nam Galil? Pięknie. Pięknie. Czyli mamy Galila, S S G, Kałaszka, Galil, Kałaszek, Scout, S G, A W P i Auto. Tak, mamy w sumie to fajnie, szybko się udało. To co? Teraz może jeszcze jakąś batelkę tak na koniec, taką końcóweczkę walniemy, co wy na to? Taką jakąś, no spokojnie. Train Collection, ok. I tak ich dziesięć na trzy osoby standard. Myślę, że byłoby spoko. Okej. No tak. A to jest A W P Long Long w sumie za... Okej. No sześć procent to nie jest mało akurat. Ale ta, ale pięć tysięcy to jest już dużo, nie? Na przykład tak dla porównania. A ten chyba może tylko A W P zwrócić chyba. A, ten tek nawet nie zwraca? Okej, wow. No to lipa, faktycznie lipa. A, tek dropi, ale tylko Factory nie okej. Więc trzeba zapamiętać. Nie, no jedna A W P jakaś? Aha. Nie, nie chcę, jednak chcę to wygrać, no proszę. Dobra, dropnę Factory New. Tek Factory New. Więc co, co jest? Ale nie, to, to się w ogóle nie opłacało, nie? O. Water. Dobra, zobaczymy, czy coś ciekawego w, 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 ciekawego w ogóle wyleci, nie? Jestem ciekawy. Ale to trzydzieści trzydzieści procent to jest sporo. Całkiem. No i Biszkopter chyba to zgarnie, nie? Uuu. Co? Aha. <coughs> To lipa. No lipa. Biszkopter to zgarnie.
Dobra, dołączymy sobie tutaj. Szybko. Na sam koniec myślę, że byłoby spoko. Myślę i ogólnie dajcie znać, czy wam się podobało, podobało, czy nie. Takie właśnie znajdź skina, nie? Bo tak bym to w sumie nazwał. Okej, to wygramy, to przegramy. Hmm, całkiem spoko. Okej. A, jednak to było droższe. Jednak niestety tak wyszło. Okej, ale doganiamy go, doganiamy go. Myślę, że już niedługo możemy to w sumie go wyprzedzić. No. Niedługo powoli go dogarniemy może. Może się uda go dogonić. Fajnie by było, jakbyśmy go dogonili. Ninja, ninja. Uuu, gloczek za pięćdziesiąt, ładnie dało. Uuu, no nie, no tak nie może być. Ciężko będzie to przebić, strasznie ciężko będzie to przebić. Jak mu dropnął kałaszek. Nie no. O, może tutaj, może tutaj. Nie. Elegant będzie miał ciężko. Elegant nie od... No dobra, okej, już nie wiem, ile to kosztuje. Dobra, tak to dla. Dzięki wielkie, siemano.